Zastanawiam się, czy mój kanał jednak nie powinnam zatytułować Sobie a muzom. Piszę, od kiedy posiadłam umiejętność pisania, czyli od dzieciństwa, gdy układałam wierszyki. Jeden z nich, a to jeszcze chyba nie pisałam wtedy, o choince, pamiętam do dzisiaj, zaczynał się tak: choineczko miła, skądżeś ty przybyła? I tak dalej, z lasu zielonego, coś tam, coś tam. A potem już bardziej zaangażowanie, ale zawsze do szuflady. No, poza krótkim epizodem własnej stronki, którą porzuciłam, ale pewnie istnieje gdzieś w internecie. Podobno w internecie nic nie ginie. W Piśmie Świętym czytamy: gdy byłem dzieckiem, mówiłem jak dziecko, czułem jak dziecko, myślałem jak dziecko. Kiedy zaś stałem się mężem, wyzbyłem się tego, co dziecięce. No i tak ma bodaj większość z nas. Chociaż kiedy patrzę na niektórych, to odnoszę wrażenie, że mentalnie pozostali w okolicach podstawówki. Ale wracając do mojego ulubionego zajęcia, do pisania, to któregoś dnia postanowiłam wyjąć z szuflady, no dziś to już z komputera, moje zapiski i nagrać je, jak czynię. Oczywiście nie zmieniło to nic w jakimś zasięgu, oglądalności moich nagrań, poczytności, ale nie ma to wpływu na moje refleksje, coraz liczniejsze i ewoluuje z wiekiem coraz bardziej. Być może, że przy lepszym sprzęcie, korzystając z jakiejś tam grafiki, innych udoskonaleń, te nagrania byłyby zauważalne, tym bardziej, że nie poruszam tak zwanych chwytliwych tematów. Nie jestem kimś ważnym w popularnym rozumieniu, bo jednak jest ktoś, kto się mną interesuje. Nie podlizuję się, nie zachęcam do wspierania i tak dalej. Ponadto, wbrew pozorom, slogan sobie a muzom nie byłby prawdziwy, bo tak naprawdę nie piszę i nie nagrywam tylko dla siebie. Jest ktoś, kto mnie nie tylko inspiruje, ale komu poświęcam mój czas. Ja bym powiedziała, że już większość mojego czasu.
Kto mnie widzi, słyszy, bo jak powiedział, a ja mu wierzę, nawet włosy na waszej głowie wszystkie są policzone. <laughs> Wprawdzie z wiekiem mamy coraz mniej tych włosów, ale jednak. I tak doszłam do stanu permanentnej fascynacji, bo każdego dnia Jezus mnie bardziej fascynuje, a moim zawołaniem, no a jak wolicie modlitwą, jest: Jezu, zachwycasz mnie. Albo, cytuję znany werset, Jezu, wszelkiej chwały najgodniejszy. W tym momencie muszę wyrazić takie moje zdziwienie, że nie wszyscy moi rówieśnicy, więc ludzie starzy, nie podzielają mojego zainteresowania, a o podziwie to nawet nie ma mowy. Więc owo widzenie spraw ku końcowi życia nie idzie w parze z dojrzałością, z pytaniami, z zastanawianiem się i co dalej, czy jest ciąg dalszy, czego mogę oczekiwać. A więc w efekcie, czy zdałam końcowy egzamin. A przecież wciąż mamy szansę. Tylko dopóki mamy zdrowe zmysły i póki tu żyjemy. Tyle. Może kiedyś ktoś zabłąkany przypadkiem trafi tu i rozważy, a to już wiele. Dziękuję. Aha, i jeszcze postscriptum. Na ekranie jest świąteczna bożonarodzeniowa ozdoba, no bo jeszcze ten okres trwa, rodzinnego stołu, którą komponuję ku uciesze wnucząt.